Jest nowy sprzęcik na kanale. Simsonik sześćdziesiąty dziewiąty. I klakson ma. Kurwa. Same klasyczki teraz. Od kilku dni nasza stała trasa w lesie. Bo oczywiście W S K nie ma kwitów. Więc jedynie takie drogi na razie mi zostają. Typowo leśne. Ogólnie gdzie się nie wyjdzie, to jest z trzy dychy ciepła. Ale w lesie jest chłodno. Także przyjemnie się jedzie. Jedzie wariat. <laughs> Jaki w szoku. <laughs> Kurwa, to W S K? <laughs> O kurwa, piachy. Słychać, że jeszcze ona nie chodzi tak jak powinna. <clears throat> Wiadomo, tam gaźnik to już jest rzeźba. Widzę, że zawleczka od iglicy też dorobiona, bo takie jest jakieś blaszki. Eee, próby regulacji wszystkie są na darmo, więc na razie musi chodzić tak jak chodzi, dopóki gaźnika nie ogarnę drugiego. Muszę ją trochę na gazie trzymać, bo gaśnie.
A on jeszcze wjebie ze sześćset, siedemset nawet. Że to złom. To on się tak wjebał, bakno, a chuj, niech się wjebują tak z tym, kurwa, z, z złomiarzami naszymi. W dupie to mam. <laughs>
Ale tak jak na takiego złoma z takimi luzami na wale i w ogóle z wyciekami, no to w miarę dobrze jedzie na moje. O, tu sobie chłop kosi, tu sobie woda płynie.
No. Zobacz, jakie ławeczki w lasach nam porobiły leśniki. Nadleśnictwo Osiek. A my jedziemy do Dąbrowej. Lasami elegancko. To jakaś tarcza strzelnicza? Celuj w białe. Ogólnie cały czas trasa jest na tak, no, na drugim biegu, bo na trzecim to trochę hardcore by był. Można się nieźle wypierdolić. Znaczy przewrócić. Dali! Pojechali! Kurwa, jakie korzenie. Idzie W S K Enduro. Kurwa, zobacz. Fajny. I truja. I kurwa sto dwadzieścia. Cała kolejka do końca. Kurwa, majsterek w tyle został aż. Coś Simsonek chyba nie ogarnia. A mówią, że niemieckie to lepsze. O, yy, teraz mi się przypomniało. Jest linka hamulca założona. Ale nie od W S-ki, od jakiegoś innego klamota. Znalazłem w garażu, dopasowałem, kurwa. Tu każda część od byle czego pasuje. Yy, bębny, znaczy bębny, szczęki z tyłu mam nówki włożone dzisiaj. Ale już widzę, że się słaby hamulec przyjechał. Po prostu się dopasowały szczęki do bębna. Trzeba się trochę podciągnąć.
Yy... No i co, na razie to. Czekam dalej za linkami od licznika i tymi oryginalnymi od gazu i w ogóle od wszystkiego. No bo chciałbym zobaczyć, ile to jedzie na tym oryginalnym liczniku, chociaż można też założyć ten uchwyt na telefon i jakąś aplikację ściągnąć, ale wątpię, że w tym lesie w ogóle zasięg jakikolwiek znajdę. O kurwa, ale rzucam. I ogień! Zobacz, trójką podjadę. Kurwa, ruch chłopaki. Jedzie dalej. Wariacik. O, jakieś drzewka wycinane. Kurwa, tu domy są nawet, zobacz. Ojej. Fajnie. No, chill out. Rzeczka. Tam dalej też chyba będzie. Kojarzę. O kurwa. Ale dziura. I ogień pod górę. Dajesz, mała, dajesz. Idzie, aż podskakuje. I na koło. <laughs> Nie da rady.
A mój wariacie. Dobra. Mała przerwa. Trzeba się napić. I jedziemy dalej. Dobra, się spakujemy. O, pal wariata. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. O kurde. No ja klucza nie wziąłem do świecy. Co jest grane? Ty czekaj, może ja cię pchnę, co?
A tu świeca.
Poczekaj, bo ja płuca zostawię. Przed chwilą fajkę paliłem. Ja pierdolę. Jakie cardio. O kurwa. <clears throat>
Czekaj, biorę kask. Ale to jest świeca. Na dwieście procent daj.